Rewelacyjny Erling Haaland. Fiorentina wyceniła Drągowskiego oraz kolejne problemy Bayernu Monachium. To tematy dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie kanał, a ja lecę z newsami. Erling Haaland nie zatrzymuje się. Młody Norweg rozegrał wczoraj kolejny świetny mecz w swoim zespole. Borussia Dortmund w 1/8 finału Ligi Mistrzów pokonała na wyjeździe Sevillę 3-2. Norweg zanotował dwa trafienia i powrócił na prowadzenie w klasyfikacji najlepszych strzelców tych rozgrywek. Haaland jest pierwszym piłkarzem w historii Ligi Mistrzów, który zdobył 18 bramek w przeciągu 13 pierwszych meczów. Piłkarz tuż po meczu umieścił w mediach społecznościowych zdjęcie z napisem „Wysiłek, serce, duch”. Władze Borussii zachwycają się niesamowitą postawą Norwega. Trzeba przyznać, że piłkarz jak na swój wiek posiada wszystko co trzeba, aby stać się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Borussia już w sobotę zagra w 22. kolejce Bundesligi z Schalke 04. Miejmy nadzieję, że Haaland podtrzyma swój niesamowity instynkt strzelecki, a Borussia zainkasuje 3 punkty. Wiadomo od jakiegoś czasu, że skauci Borussii Dortmund szukają nowego bramkarza, aby sprowadzić go na Signal Iduna Park. Gdyż pierwszy bramkarz Borussii Roman Burki jest kontuzjowany, a Marwin Hitz nie spełnia oczekiwań włodarzy. Zespół potrzebuje pewnego bramkarza, a takim mógłby być zapewne nasz reprezentant. Mianowicie mowa tu o Bartłomieju Drągowskim, który aktualnie reprezentuje barwy Fiorentiny. Borussia chciałaby mieć w swoim składzie Drągowskiego i wyraziła zainteresowanie Polakiem. Prezes Fiorentiny wycenił swój skarb na 20 milionów euro i teraz grzecznie czeka na odpowiedź Borussii. Być może Drągowski przeniesie się do Niemiec, ale to wszystko nie zależy od niego. Jeżeli doszłoby do transferu, mielibyśmy kolejnego Polaka w Bundeslidze. Bayern Monachium potwierdza. Pavard z pozytywnym wynikiem testu. To stawia klub w ciężkiej sytuacji przed kolejnym spotkaniem w Bundeslidze. Hansi Flick będzie miał nie lada problem z ustawieniem zespołu, gdyż z tych samych względów nie zagra również Thomas Müller. Ale są również pozytywne informacje dla klubu, bo do gry wracają Leon Goretzka oraz Javi Martinez. Bayern w sobotę w 22. kolejce Bundesligi zmierzy się na wyjeździe z Eintrachtem Frankfurt. Mecz zapowiada się interesująco, gdyż trzeci w tabeli Frankfurt traci do mistrza Niemiec zaledwie 10 punktów. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Ja życzę dużo sportowych emocji i niezapomnianych wrażeń. Trzymajcie się i bądźcie zdrowi.